Cześć, nazywam się Ewelina Matyja i jestem przedstawicielem handlowym Thermomixa. Witajcie w mojej niebieskiej kuchni i na moim kanale YouTube. Dziś chciałam pokazać Wam coś, co zrewolucjonizuje Wasze używanie Thermomixa. Ten film jest przeznaczony dla osób, które już mają Thermomix i podczas gotowania zastanawiają się, co jest dalej w przepisie. Jak to sprawdzić? Czy trzeba włączyć telefon, żeby podejrzeć dalej przepis? Czy da się to zrobić jakoś w Thermomixie? Otóż da się i to Wam właśnie pokażę. Mamy tutaj przykładowy przepis zupa grochowa, u nas w domu bardzo popularna. Czy chcesz? Tak, zamykamy aktywny przepis, coś tam innego robiłam przed chwilą. Przygotowujemy sobie składniki, gotujemy, gotujemy, wrzucamy warzywa, miksujemy groch i dochodzimy do etapu, w którym, w którym nam się gotuje zupa. I teraz widzimy, że jest siedemnaście kroków z dwudziestu trzech, czyli coś tam jest jeszcze dalej. Jest pół godziny przygotowywania, gotowania zupy, więc można by było ten czas wykorzystać. I teraz tu trzy kropeczki. Pod trzema kropeczkami kryją się szczegóły przepisu. I wyświetlamy sobie cały przepis. Wszystkie składniki, każdy krok. Teraz jesteśmy tutaj, tak? Czyli trzydzieści minut gotowania. Co jest dalej? Dodać ziemniaki, majeranek i gotować. Czyli możemy wykorzystać ten, ten czas na to, żeby obrać sobie ziemniaki. Wiem, że wiele osób frustruje to, że gdzieś dochodzą do jakiegoś etapu i czytają dodać ziemniaki. Ostatnio mi znajomy mówił, że no kurczę, gdybym wiedział, to bym sobie obrał wcześniej ziemniaki. No to to jest właśnie to rozwiązanie. Mam nadzieję, że pomogłam Wam tym drobnym szczegółem. Jeśli macie jakieś pomysły, w jaki jeszcze sposób mogę pomóc Wam w używaniu Thermomixa, koniecznie napiszcie mi w komentarzach, a ja chętnie dla Was nagram taki filmik instruktażowy. Zapraszam!